Siema. Dobre jutro. Ci, co nam pozazdrościli wakacji w Chorwacji, mogą odetchnąć z ulgą. Mamy Armagedon pogodowy, można powiedzieć, w nocy, ale teraz jest oczywiście pięknie. Odczuwalna 4-5 stopni, czyli wracamy do rzeczywistości. Nogawki, rękawki, czapeczki, potem kask. Będzie wielkie błoto, podobno zapowiadają. A zobaczymy, no co. Przecież błoto to nic takiego wielkiego dla nas. Wojtek pojechał wcześniej, pojechał się rozgrzewać. Trochę więcej rozgrzewki potrzebuje. Mamy start honorowy, 2 km deptaczkiem przy plaży będziemy jechali i zaczyna się podjazd 400 metrów w pionie od razu na dzień dobry. Rewelacja jak dla mnie. Od razu się rozgrzejemy. Idę po rowerek. O, jest Wojtek. Jak Wojtek ze sprzętem, ok? Dobra, to jedziesz na rozgrzewkę.
Tak jest.
Dobra, widzimy się na starcie. Mamy sektor A, czyli najszybszy poza UCI oczywiście. Pierwszy sektor 9:00 UCI startuje, 9:05 UCI Women i 9:10 sektor A. Sektorów jest, nie liczyłem, ale sporo dosyć. Na pewno mniej niż na Cape Epic. Dobra, idę po rowerek.
That's quite good. Yeah, that was very good.
Okay.
I'll see you guys when you...
Hello.
Hello there.
Yo. Dobre jutro.
Yeah.
<laughs> Bon dia. Tak wiało w nocy, że rowery są położone na ziemi. <laughs> Do 110 na godzinę były porywy wiatru. Teraz dzisiaj na etapie będą do 80 na godzinę maksymalnie. I jest mój Enesik. Jo. Coś takiego dzisiaj. Aha. Dobra. 72 km, 1500 w pionie, czyli taki luźny trening w TPK-u, można powiedzieć, u nas w tym mieście, w cudzysłowie oczywiście. Natomiast no to jest 80% jazdy po kamlotach i to takich kamlotach, że serio cały czas core, cały czas praca na nogach, mało się siedzi, cały czas się stoi, biegnie.
No i mam nadzieję, że to z przodu białe to nie jest śnieg, tylko że to są skały. Oby tak było, bo jeśli to jest śnieg, a my tam jedziemy. <laughs> The winter is coming. Cyklokros. Tędy będziemy jechali zaraz. Początek etapu tędy będzie jechał, natomiast mamy tutaj start honorowy, na szczęście. Dwa. A to są łodzie, na których się śpi. Ekipa mam wrażenie, że nie spała. Podjadę sobie bliżej chyba, chociaż niekoniecznie. Tak, tak, tak. My śpimy w hotelach. Tak mi się wydaje, że jak będzie im wiało, to będą mieli wesoło. No, w ogóle jest ładnie, no co tu dużo nie mówić, to jest nasze miasteczko, nasz hotel. Start, tam prolog jechał, a pierwszy etap jedzie tutaj w prawo i jest podjazd tam przy kościele, tam na samo wzgórze. Objeżdżamy taką znaczną część wyspy Krk. I jutro już po śniadaniu oddajemy torby i po śniadaniu mamy transfer na wyspę kolejną, następną, promem. I o 10:40 start jutro już na wyspie sąsiedniej. Chłopcy i panowie ruszyli. Teraz kobiety. No i 9:05 my ruszamy.
Okay, Joanne, we must keep in white Ciovita Leaders jerseys from Hungary. Malo i domaćih ovdje u miksu, da ne bi bilo da smo sve strancima prepustili i ovi malo stariji, najiskusniji veterani.
Wojtek, ogień! <laughs>
And the legends in the blue Leaders Masters jerseys, Karl Platt and Tomi Mizer.
Lecimy. Nie no, musiałem kamerę wyciągnąć. Zobaczcie. Coś takiego. <laughs> Śnieg. Słuchajcie, śnieg.
3 lata i czekać, aż się zestarzeje.
Na świeżo, Wojtek, jesteśmy po etapie. Jak oceniasz pierwszy etap?
No myślę, że miejsce mamy takie, jakie mieliśmy pod prologu, blisko. To jest nasze miejsce w tej chwili.
Adekwatne do naszych możliwości i też tak...
Możliwości. Pierwsza czwórka jest znacznie mocniejsza.
Tak.
O piąte miejsce będziemy się bili. Wstydu nie ma, solidny rezultat.
Wstydu nie ma i jest to w dalszym ciągu czołówka, jakby nie patrzeć, nie?
Dobra zabawa.
Super.
Piękne trasy, naprawdę.
A jak ci się ilość kamieni na trasie dzisiaj podobała, gdzie...
No, jadąc w tej chwili tęsknić zaczynam za nim.
No słuchajcie, ciężko to opisać, ale ilość kamieni dzisiaj była druzgocząca, naprawdę. Dzisiaj też jednego pit stopa miałem, bo przeleciałem przez kierownicę, ale zrobiłem takie salto, że wyskoczyłem, wypiąłem się i stanąłem prawie na nogi. Ale tak mi się koło przednie zawinęło, że jak wsiadłem, zacząłem zjeżdżać po kamieniach, to niestety powietrze się dostało do środka i musiałem dopompowywać, bo mnie zaczęło nosić i zacząłem dobijać. Bałem się, że jest opona rozcięta, ale na szczęście na tym powietrzu przejechałem do końca etapu, pompując nawet pompką ręczną. Nie wiem, czy to widać, ale tam śnieg jest. Tam jest autentycznie prawdziwy śnieg, który dzisiaj spadł. Nie wiem, czy to będzie, czy to kamera obejmie. A tu nie wiem, czy Wojtek przypadkiem nie są te...
Tak, myślę, że to są promy, których
Ich hotel chyba. Ekipa, która ma w pakiecie spanie na promach czy na łodziach, no to będą tutaj prawdopodobnie spali. Już od dzisiaj. Wracamy do hotelu, ale musimy się już pakować, bo rano transfer na sąsiednią wyspę. I rano po śniadaniu ruszamy na etap już na wyspie obok.
wyspie Kres.
Tak? Wyspa Kres. Z wyspy Krk na wyspę Kres. Płyniemy i tam robimy giro tamtej wyspy. I tak sobie zwiedzamy tutaj. Tak sobie jesteśmy na wakacjach w Chorwacji. O tak wygląda rowerek po etapie. Także idziemy się regenerować. Oddajemy rowery do czyszczenia.